Dobrze, Robert, zróbmy sobie taki mały casting. Ym, Spróbujmy parę postaci.
Mhm. No i ten wywar magiczny. Czy ktoś kiedyś robił testy medyczne? Dlatego, że jaśnie pan Asterix woli sałatę, to ja mam głodować? Kocham go! Dotarło? Wojnę trzeba umieć. Veni, vidi, vici te sprawy. Zostaw to fachowcom.
To może zostańmy przy narratorze.
Dobra, tylko ściszcie mi w słuchawkach. Jest rok pięćdziesiąty przed narodzeniem Chrystusa. Cała Galia jest podbita przez Rzymian. Cała? Nie. Jedna osada zamieszkała przez nieugiętych Galów.
Obeliksie, jemy za dużo mięsa.
To co niby mamy jeść?
Warzywka.
Słyszałeś, Idefiksie? Masz gryźć marchewki!
Dobrze, Robert, zróbmy sobie taki mały casting. Ym, Spróbujmy parę postaci.
Mhm. No i ten wywar magiczny. Czy ktoś kiedyś robił testy medyczne?